Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj na łóżku siedzę, a Wy stoicie na łóżku, na statywie, tak nietypowo, ale tak mi jest wygodniej po prostu i światło jest dobre. <laughs> E, tak jest dzisiaj pogoda, żeby nagrywać. Dzisiaj pokażę Wam takich pięć sześć moich ulubionych książek. One nie będą stricte jesienne, bo klimat jest troszeczkę bardziej jesienny, pomarańczowa bluzka, albo taka żółta bardziej, ale one nie będą stricte jesienne, ponieważ tematyka w środku książek no się nie zgadza z jesienią. A więc nie nazwałam tego idealny na jesień, tylko po prostu moje ulubione książki, które przez kilka lat przeczytałam. I to będą początki serii na przykład tutaj również, więc w ten sposób. Na samym początku pokażę takie najstarsze, które mam tak naprawdę w, w mojej takiej biblioteczce. I jest to, są to, są to, są to dwie książki o tematyce romantycznej. Są właśnie bardziej takie romantyczne. Pierwsza z tych dwóch taka mniej ulubiona, bo to, co Wam zaraz pokażę, to jest moja ulubiona książka z tych dwóch. I przeczytałam ją bardzo dużo razy. To przeczytałam ze dwa lub trzy. Jest to Lucy Mont Montgomery, Mount Montgomery, Błękitny Zamek. W takim oto właśnie wydaniu. E, Ale myślę, że każde wydanie tej książki nie byłoby żadnych problemów, bo chyba moja babcia ma mm, starsze wydanie tej książki, albo właśnie tej też, co Wam zaraz za momencik pokażę. Błękitny Zamek i no jest cieniutka, tak jak widzicie, i taka malutka, więc szybko ją przeczytałam. A tutaj ta książka ma tylko dwieście osiemdziesiąt stron, więc jest malutka i nie będę Wam za bardzo mówić o tych książkach, e, tylko przeczytam Wam tutaj tytuł, ponieważ nie chcę Wam spoilerować. Poza tym te, większość tych książek przeczytałam e, no parę lat temu, no tak z trzy, z cztery, jak jeszcze chodziłam głównie do gimnazjum, e, liceum, bo w szkole bardzo dużo czytałam, teraz jest problem po prostu z tym czytaniem, ale bardzo nadal lubię, więc przeczytam Wam tutaj ten opis z tyłu. Valancy Starling ma trudne życie. W wieku dwudziestu dziewięciu lat ciągle mieszka z matką i ciotką, które traktują, traktują ją jak dziecko. Reszta krewnych dokucza jej z powodu staropanieństwa.
Przed szarą rzeczywistością dziewczyna ucieka w świat fantazji. Tam, w błękitnym zamku, adorują ją najprzystojniejsi rycerze. Pewnego dnia Valancy dowiaduje się, że jest śmiertelnie chora. Postanawia zawalczyć nieśmiałość i zacząć żyć pełnią życia. Czy uda jej się usamodzielnić? Czy przeżyje szaloną przygodę rodem z powieści jej ulubionego autora? I czy odnajdzie miłość? Niezwykła opowieść o sile charakteru, którą każdy może w sobie odkryć. I tutaj taki dopisek. Błękitny Zamek po raz pierwszy ukazał się w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku, ale pełnego polskiego wydania doczekał się dopiero blisko siedemdziesiąt lat później. Nakładem wydawnictwa Egmont książka ukazuje się w tłumaczeniu nieskróconym, wiernym oryginałowi. Więc to jest bardzo stara książka. E, w sensie, no, Błękitny Zamek ogólnie, to wydanie jest po prostu nowsze właśnie przez firmę Egmont. E, no i pisarka, wiadomo, e, Ani z Zielonego Wzgórza. I pamiętam, no, że przeczytałam ją właśnie z dwa, z trzy razy, ale może fajnie by było wrócić do niej, przeczytać ją jeszcze raz, e, ponieważ no, no, nie, nie pamiętam za bardzo, ale pamiętam e, to, że bardzo mi się podobała. Kolejna właśnie książka od Lucy Maud Montgomery. E, jest to też e, serii romantycznej. Dziewczę z sadu. Nie wiem, czy znacie, czy nie znacie, ale tą książkę przeczytałam z dziesięć razy. Dosłownie, ile ja razy ją przeczytałam, to się w ogóle nie mieści w głowie. Tutaj tak samo się zaczyna z takim kwiatkiem e, i tutaj mamy takie liście zielone. E, ta, stro-, ta, ta, ta strona. E, ta książka ma tylko sto dziewięćdziesiąt jeden stron, więc jest jeszcze mniejsza. Jeszcze mniejsza jest niż ta. O. Ale mogę stricte powiedzieć, że to jest moja ulubiona książka. Kiedyś robiłam ją na prezentacji. W sensie opowiadałam o niej na prezentacji na polskim. <laughs> Więc no, ja wszystko wtedy widziałam i wszystko wtedy ogarniałam ja, bo ja wiedziałam po prostu, co tam się w niej w środku znajduje. Mm, dobrze, to przeczytam wam tył. Eric Marshall, świeżo upieczony absolwent koledżu, przyjeżdża na wyspę księcia Edwarda, by w zastępstwie chorego przyjaciela poprowadzić szkółkę w Char- Charlottetown. Poznaje tam piękną i tajemniczą Kilmeny, niemą dziewczynę obdarzoną słuchem absolutnym, która komunikuje się ze światem poprzez grę na skrzypcach. Eric się w niej zakochuje. O swoją miłość będzie jednak musiał walczyć. Czy uda mu się zdobyć serce Kilmeny? E, Dziewczę z sadu to opowiedziana z punktu widzenia młodego mężczyzny historia prawdziwej i głębokiej miłości, która okazuje się mieć uzdrawiającą moc. Tak, mm, uzdrawiającą moc. <laughs> Trochę tutaj jest mały taki spoiler, że tak to powiem.
Ale to jest pierwsza, jedyna książka, którą mam w posiadaniu, która jest opowiedziana właśnie z punktu widzenia mężczyzny, a naprawdę mega mi się podobała. I z chęcią bym zresztą chyba do niej wróciła i przeczytała jeszcze raz. <laughs> Tak, ale mogę ją naprawdę polecić. Czy właśnie na jesienne wieczory, mimo że tutaj no szkółka. Tutaj, tutaj był właśnie jakiś tak początek roku, czyli tak wrzesień, wrzesień, październik, to coś, coś w tym stylu bym powiedziała, jak dobrze pamiętam, no bo na zastępstwo. Kolejna książka to jest pierwsza książka tej autorki yy, i tą autorkę naprawdę bardzo, bardzo lubię na targach książki. Yy, widziałam ją na żywo dwa razy i trzy książki, w tym roku dwie książki dostały jej po prostu wpis w środku, co mnie mega, mega cieszy. Ta książka chyba nie ma, nie, ta książka nie ma mm, podpisu, ponieważ ta, z tą książką w ogóle wiąże się ciekawa historia. Znaczy ciekawa. <laughs> Taka totalnie nie, nie rozglądałam się nad nią w ogóle, e, ponieważ byłam pewnego razu z mamą w Empiku e, i była na przecenie właśnie ta książka stricte. E, spodobała mi się okładka, przeczytałam na szybko z tyłu i takie, dobra mamo, weź mi ją, to, to może po prostu... Takie, dobra mamo, weź mi ją, to może po prostu przypadnie mi do gustu i tak dalej. No i się zakochałam. <laughs> E, I jest to pierwsza część mm, Czarów Codzienności Agnieszki Krawczyk pod tytułem Siostry. E, I ta książka ma teoretycznie chyba pięć, pięć książek. Ja posiadam cztery. Wszystkie takie, które są normalnie wydane. Jedna e, tam chyba była... E, kurde, nie jestem pewna. Nie wiem, czy jest sześć tych części, czy pięć. Tak, cztery książki. Cztery książki? Nie, trzy, trzy książki. Chociaż nie jestem pewna, czy nie wyszła jeszcze jakaś. E, no z tego, co tutaj, to tak, są trzy części właśnie tej książki. Siostry, Przyjaciele i Rywale i Słoneczna Przystań. Teraz zostały wydane w nowej odsłonie, z poprawionymi troszeczkę tym tekstem. Coś w tym stylu, ale ja nie kupowałam, no bo mam te. E, I chyba tam Wigilia w Zmysłowie. <laughs> Zaraz wam tutaj przeczytałem. Wigilia w Zmysłowie i Sylwester w Zmysłowie. Ja niestety nie dorwałam, nie udało mi się dorwać tego Sylwestra w Zmysłowie, a bardzo żałuję, bo bardzo bym chciała ją przeczytać, no ale trudno, nic z tym nie zrobię. Ym, przeczytałam tą książkę raz, bo zazwyczaj teraz nie wracałam właśnie do żadnych książek, które przeczytałam. Jedyne książki, które przeczytałam parę razy, to właśnie były te. Tak, że tak to stwierdzę. No i dobra, przeczytam wam tył.
Eee, młoda kobieta Aga, Agata Niemirska chce poznać prawdę o swojej przeszłości. Dostaje zawiadomienie o śmierci matki, której nigdy nie znała, razem z przyrodnią siostrą Danielą. Jedzie więc do Zmysłowa, maleńkiego miasteczka w górach, by znaleźć odpowiedź na pytania, które dręczyły ją przez całe życie. W Zmysłowie czeka na Agatę dziewięcioletnia Tosia. Jej druga przyrodnia siostra, o której istnieniu dziewczyna nie miała pojęcia. Kto jest ojcem Tosi? Dlaczego matka ukrywała jego tożsamość? Miasteczko zatrzyma Agatę i Danielę na dłużej, zmuszając, by nie tylko przyjrzały się przeszłości i jej zagadkom, ale i własnemu życiu. Otoczą ich ludzie, zarówno dobrzy, ale też i mniej życzliwi. Pojawią się wierni przyjaciele, ale i wrogowie. Niemirska zyska oddanych sojuszników, miejscowego weterynarza Dziwaka, Jerzego Wilka i Julię Kovacs, Węgierkę, która związała swój los z Polską. Siostry wpłyną na życie wielu ludzi, zmieniając ich w zaskakujący sposób. Gdzieś w tle narodzi się wielkie uczucie. Miłość na przekór wszystkiemu i bez pytania dlaczego. Czary codzienności, one odmienią losy sióstr, pozostałych mieszkańców Zmysłowa, a może i odmienią i nas. E, tak, wiadomo, polska książka, polska autorka. E, i naprawdę pamiętam, że pochłonęłam ją bardzo, bardzo szybko. Książka no jest dość długa, nawet jak widzicie po prostu po rozmiarach jej. Mm, I ma pięćset siedem stron, więc jest naprawdę bardzo duża. I każda część jest właśnie takiej grubości. Ale wszystkie chyba, jak już pamiętam, książki tej autorki są właśnie takie grube. E, więc w ten sposób. Ale naprawdę to była pierwsza książka tej autorki i do dzisiaj z nią jestem. <laughs> Więc w sensie pierwsza książka, pierwsza książka autorki, którą to, to ja ją znalazłam i, i przeczytałam, bo wcześniejsze to było y, Magiczne Miejsce, nie wiem jak się ta seria nazywała. Magiczne Miejsce, Dolina Mgieł i Róż, Ogród Księżycowy i Jezioro Szczęścia, tylko nie wiem jak ta seria się właśnie nazywa. Po prostu, ale tego też nie przeczytałam, ale wiem też, że e, to wyszło po prostu też nowa wersja, bo to są chyba jedne z najstarszych. Ale nie jestem pewna, bo nie widziałam starszych książek od tej autorki, więc chyba pierwsze to, to były ta, takie obyczajówki, bo ona jeszcze kryminały, jak już pamiętam, pisze. Kolejna książka, która też jest początkiem serii, um, była kupiona przeze mnie na pierwszych targach y, książki w Warszawie, chyba w dwa tysiące czternastym, piętnastym roku, chyba czternastym, w drugiej klasie gimnazjum.
Najdłużej mi się kojarzy to w drugiej klasie gimnazjum, więc chyba w dwa tysiące czternastym, bo miałam wtedy trzynaście lat. Więc no. Mm, I jest to e, Saga Ognia i Wody Jennifer Donnelly, Wielki Błękit. To jest właśnie pierwsza część i są tej części cztery. Pamiętam, że mm, na tą ostatnią, czwartą czekałam, bo ona pisała ją, więc ja na nią czekałam po prostu, aż ją skończy pisać. E, I powiem tak, ta książka jest o syrenach, tak jak właśnie możecie zobaczyć tutaj, więc jest e, tak właśnie troszeczkę fantasy, e, opowiedziana właśnie mm, z punktu widzenia księżniczki syren, która właśnie e, walczy o swoje królestwo, które straciła. E, w pewnych okolicznościach, nie chcę wam tutaj zdradzać. E, tutaj nie wiem, czy jest napisane jakoś... Tutaj jest chyba napisane. O, nawet się tutaj przy-, podpisałam, bo ja wcześniej podpisywałam książki. Teraz tego nie robię. Tutaj jest Zofia Budkiewicz, trzecia D, czyli w trzeciej klasie. No chyba, że wtedy ją przeczy-, podpisałam. Po prostu, więc nie jestem pewna. Niestety nie jestem w stanie tego powiedzieć. Ale dobra, mm, tutaj mamy na y, takim zagięciu napisane mm, o głównej bohaterce. Serafina, córka Izabeli, królowej Miromary, była wychowywana w jednym z, z jednym zamysłem. Pewnego dnia stanie się y, na czele najstarszej cywilizacji na świecie, cywilizacji syren. W przeddzień ceremonii Dokimi, mającej na celu ustalenie, czy syrena jest godna korony, Serafinę męczy w nocy dziwny sen ostrzegający ją przed powrotem źródła pradawnego zła. Gdy się budzi, zapomina o koszmarze, ćwiczy swą pieśń magii śpiewu i z entuzjazmem wita swoją najlepszą przyjaciółkę Nelę. Martwi się jednak zachowaniem Mahdiego, księcia koronnego Matali, i zastanawia się, czy nadal coś do niej czuje i zamierza ją poślubić. Ceremonię Dokimi, stanowiącą olśniewający pokaz potęgi i wielkości królestwa, przerywa dramatyczne wydarzenie. Zabójcza strzała przeszywa Izabelę. Królestwo pogrąża się w chaosie i sprawdza, sprowadzają się najmroczniejsze obawy Serafiny. Teraz Sara i Nela muszą wyruszyć na misję odnalezienia zleceniodawcy morderstwa i zrobić wszystko, by nie dopuścić do wybuchu wojny między krainami. Podróżując, napotykają inne bohaterskie syreny pochodzące z sześciu mórz. Wspólnie stworzą nierozerwalną więź i jako siostry podejmą próby rozwikłania intrygi zagrażającej istnieniu całego podwodnego świata. Tak, i tutaj mamy y, Królestwo Syren, całą mapę pokazaną, więc możemy sobie to mniej więcej wyobrazić, y, y, jak, jak to po prostu wygląda w jakimś stopniu. A tutaj Królestwo Miromary. Z drugiej strony mamy przedstawione. I mamy tutaj wierszyk. Wiersz, znaczy wierszyk, no taka przepowiednia to chyba była, jak dobrze pamiętam. Yy, to mogę ją przeczytać. To jest z tyłu książki tutaj. Córko, yy, Córko Morada, chyba tak to się czyta, ale nie jestem pewna. Pięć takich znajdź, których odwaga nadziei da trwać. Jedną, co niesie światło, gdy kroczy. Jedną, co dar ma wizji proroczych. Jedną, co nadal jeszcze nie wierzy, przez co wciąż ślepą nieprawdą szerzy. Jedną o duszy z boską iskrą, jedną, co pieśni zna wszystkich istot. Wspólnie odnajdźcie talizmany, które sześcioro władców nosiło u boku, dziś skryte pośród morskiej piany po wielkiej bitwie światła i mroku. Tak, to jest pierwsza część właśnie tej e, serii i też pamiętam, że bardzo, bardzo e, ją lubiłam czytać i z niecierpliwością właśnie czekałam na kolejne części, bo ja chyba dobrze pamiętam, to kupiłam od razu trzy, co tak teraz nie robię za bardzo, e, bo nie wiem, czy książka przypadnie mi do gustu, czy nie, ale akurat z tego zakupu totalnie nie żałuję, że kupiłam ją w trzech częściach od razu i tylko czekałam na tą czwartą. Nie wiem nawet ile. Chyba z rok. Nie też pamiętam, ale naprawdę kocham syreny. A tutaj właśnie troszeczkę detektywistycznie, jakaś pro, ten, przepowiednia, tutaj walka jakaś. Nie jest takie słodkie i w ogóle wiecie, o co chodzi. Piątą książką, którą Wam pokażę, e, też jest polskiej autorki, którą bardzo lubię. E, tylko że to nie jest, um, że tak powiem, klimaty na teraz są bardziej właśnie zimowe. Ale zima przed nami, więc może Wam pokażę po prostu książkę, którą warto przeczytać. Jest to książka pod tytułem Garść pierników, szczypta miłości Natalii Sońskiej. W ten oto sposób. Pamiętam, że okładka mnie po prostu zaciekawiła i po prostu tył również. Jest to bardzo drobnym druczkiem pisane, ale w ten sposób autorka postanowiła to napisać. I, i tak, ta książka ma trzy części, chyba trzy części, jak też pamiętam. I przeczytam Wam tutaj tył. Hanna to nowoczesna kobieta, która poświęca wszystko budowaniu kariery. Zraniona przez lata postanawia, że już nigdy więcej się nie zakocha. Miłość to dla niej jest staromodny przeżytek, a w relacji e, z mężczyznami opiera na przelotnych romansach. Do czasu.
Wiktor to człowiek sukcesu, który szturmem wdziera się w życie Hanki. Kobieta wkrótce przekonuje się, że jest nie tylko przystojny i czarujący, ale także troskliwy i opiekuńczy. Kiedy Hanka ulega rodzinnej atmosferze przy wspólnym wypieku, wypiekaniu pierników, coraz trudniej jej poprzestać na niezobowiązującej relacji. Jakby tego było mało, popada w konflikt ze swoją przełożoną, której mąż jest jej dawnym ukochanym. Czy przeszłość stanie na drodze do szczęścia? Garść pierników szczypta miłości to doskonały przepis na zimową opowieść o poszukiwaniu szczęścia. Spróbujesz? Więc ja spróbowałam i się zakochałam i pamiętam właśnie też, że czekałam na te kolejne części, żeby wyszły, bo byłam po prostu ciekawa, co y, autorka przeszukuje bohaterom, bo tam, tam to jest sporo się naprawdę bardzo działo. E, książka nie jest jakoś masakrycznie gruba. E, myślę, że jest taka grub-, takiej grubości normalnej, ale też ma piękne okładki. E, wiadomo, nie będę Wam pokazywać tych kolejnych części, ponieważ nie chcę Wam za bardzo spoilerować, co tam się wydarzyło, ale e, myślę, że na święta komuś, na przykład w prezencie, kto lubi czytać, albo samemu sobie można sobie taką książkę kupić i z kakałem w ręku usiąść i przeczytać tą książkę w kocyku i będzie naprawdę mega, mega fajny klimat. No i ostatnia książka, która jest tak naprawdę nowością, że tak to powiem. No, nowością, nowością, nie nowością, e, ale jest to pierwsza część Kronik Rosewood, Księżniczka Incognito, Connie Glynn. Ja ją pokazywałam na moim Instagramie, na tym, jak to się nazywa, na relacji. E, zaciekawiła mnie oczywiście okładka, bo dla mnie niestety, no, książki muszą mieć ładne okładki e, i mi się po prostu rzucić w oczy. Mm, ale historia również mi się bardzo, bardzo spodobała. E, I na ostatnich targach książki kupiłam czwartą część, która wyszła. <laughs> Jestem chyba na trzeciej? Jestem na trzeciej części, więc jeszcze do tej czwartej mi troszeczkę zostało, ale myślę, że zabiorę się za niedługo za czytanie, żeby dokończyć i przejść do tej czwartej części i dowiedzieć się, czy będzie kolejna, czy nie będzie kolejnej, bo to łatwo można mm, wyczytać. Eee, tak, i przeczytam Wam tutaj tył, bo to jest akurat bardzo śmieszne. Od zawsze marzyłam tylko o jednym, żeby nie być księżniczką, a teraz wylądowałam w pokoju z dziewczyną ogarniętą obsesją, żeby zostać jedną z nich. <laughs> I tutaj przeczytam Wam z tej, tego zagięcia. Lottie Pumpkin to zwyczajna dziewczyna, która marzy o tym, żeby być księżniczką. Dostaje się do prestiżowej szkoły Rosewood Hall w ramach programu sta- stypendialnego.
E, Ellie Wolf to księżniczka, która marzy o zwyczajności i wybiera Rosewood Hall, żeby uniknąć pełnienia swoich obowiązków w Królestwie Maradawii. Kiedy los rzuca obie czternastolatki do tego samego akademika, zamiana tożsamości wydaje się najlepszym rozwiązaniem. W końcu wszyscy przez pomyłkę i tak biorą Lottie za księżniczkę, ale ktoś poznał ich sekret, a w Rosewood nic nigdy nie jest takie, jakie się wydaje. Oj tak, nic się takiego nie wydaje, e, nic się nie wydaje takie samo właśnie, jakie może się po prostu wydawać na, na pierwszy rzut oka. E, I ta książka, no po pierwsze ma piękną okładkę. <laughs> E, wszystkie części mają piękne okładki i bardzo dużo się dzieje. Nie jest nudno. Mogę Wam tylko tyle zdradzić. <laughs> E, więc to naprawdę było sześć, sześć, to zależy jak ktoś patrzy, sześć, pięć e, książek moich ulubionych, które mogę naprawdę z całego serduszka polecić. Ja nie mam problemu przeczytania na przykład y, wiosennej książki w jesień albo w zimę. Nie mam z tym problemu totalnie. Ale nie będę e, nazywać właśnie tego filmu jesiennych top e, książek, tylko po prostu moje ulubione książki. Koniec. Jestem ciekawa, czy przeczytaliście jakąś, czy może widzieliście i zastanawialiście się nad nią, ale nie kupiliście, a dzięki mojej tutaj e, przedstawieniu tej książki i zachwalaniu ich e, po prostu kupicie sobie. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!